Więc jakbyśmy weszli tym wejściem, zobacz, dla VIP-ów, byśmy dostali tego.
Teraz się nagrywa. No.
Ta pani, która oglądamy teraz za przeproszeniem od tyłu, ma ze sobą jakieś napoje alkoholowe. Dzień dobry.
Dobry. Witamy na targach elektroniki. Snuję się po tej chińskiej strefie i nie wiem, co to było.
Ale wyglądało ładnie i panie też nie były najbrzydsze.
Będzie zabawa, będzie się działo i znowu.
Ja nie, bo nabyliśmy drogą kupna coś takiego na przykład. I tyle z targów elektroniki z Warszawy.
To chyba moja córka się najbardziej ucieszy, bo to dla niej. Nie wiem, jak to się stało, że byłem na targach, a teraz jestem w Paryżu.
Zapytaj Roberta Lewandowskiego.